Oto cela, w której spędzić miałem 3 dni, jak oznajmia pismo. Powód odsiadki? Złośliwość rzeczy martwych. Szczęśliwie dla mnie tuż nieopodal przechadzał się mój przyjaciel Oskar, który poszedł po pomoc. Kilka prób zakończonych fiaskiem zniechęciło ratowniczkę Milagros do dalszych działań. Tymczasem ja układam się powoli do snu. Aż tu nagle, zupełnie znikąd, pojawia się on, mój bohater, mój wybawca, Don Pedro José Donoso. Ratownicy naradzają się i już za chwilę będziemy mieli informację, co z moją wolnością.
Dobra, le tienes que dar una patada tú bajando la manilla.
Decyzja ratowników jest jednomyślna. Nastąpi eskalacja.
Teraz! Kopaj! Mocniej! Jeszcze? Gracias, thank you.
Specjalnie dla Państwa w postprodukcji komentował Bartosz Szpakowski.
Wolność!